Cześć moi drodzy, chciałem poruszyć jedną kwestię w tym programie OpenToonz, dlatego że ja maluję postać, chciałbym wytłumaczyć, jak ktoś korzysta z pędzla rastrowego, już pokażę, o który pędzel mi chodzi. To chciałbym, abyście na jedną rzecz zwrócili uwagę, jak używacie pędzel D W A G Watercolor, to jest tam taka opcja w tym pędzlu. Czekajcie, bo mi się trochę głos dziwnie odbijał. Bo ja już go dodałem do palety ten pędzel, ale o co chodzi? Bo tu mamy czysty kolor, postać maluje bez problemu. Chciałem wam pokazać różnicę, którą zauważycie, jak będę malował rękę, ale zmienię ustawienie smudge na wyższą wartość. To zauważycie, jaka jest różnica. Bo jeśli tego nie zmniejszycie, to będziecie mieli takie brzydkie linie. A, a to jednak nie jest to, co chcemy, tylko wam pokażę różnicę. A widzicie? Wtedy pędzel zachowuje się tak, jest bardziej przeźroczysty. No, tutaj wam pokażę. Zależy, zależy jak to lubię malować, ale mi osobiście ta opcja przeszkadza przy malowaniu. Wcześniej, moi drodzy, o tym nie wiedziałem, e, ale potem sprawdziłem w internecie, sprawdziłem potem sam tą opcję, aby pędzel wam tak nie malował, ale tak bardziej czysto, to wartość smudge trzeba zmniejszyć, rozmazywanie. Ja sobie zmniejszę na czterdzieści pięć, może nawet i na mniej, na czterdzieści dwa i różnica będzie ogromna przy malowaniu. Wtedy farba będzie wam na czysto malować. Ten pędzel będzie lepiej użyty. Widzicie, że nie ma tych śladów. Jakbyście chcieli wiedzieć, z jakiego modułu korzystam, to w preferencjach macie tutaj chyba taką opcję jak rysunek i tutaj wybrałem raster level, bo Toonz raster level nie obsługuje tych pędzli, tylko raster level obsługuje te pędzle, bo to są pędzle z programu MyPaint.
A niestety Toonz Raster Level nie obsługuje tych pędzli. Jeszcze nie zrobili wsparcia do tego, żeby obsługiwał pędzle od programu MyPaint. No i sami widzicie, jaka różnica. Ja mam warstwę do rysowania i warstwę do kolorowania. Ja sobie przełączyłem też na widok timeline. No i widać różnicę, prawda? No to jakbyście mieli jakieś pytanie, to życzę wam miłego dnia.